Dani Olmo został oficjalnie zaprezentowany jako piłkarz Barcelony. Były zawodnik już RB Lipsk podpisał kontrakt z Blaugraną, kosztując swój nowy klub 47 milionów euro, które mogą potencjalnie wzrosnąć do 60. Umowa obowiązuje do 2030 roku. No i to jest naprawdę ciekawy transfer, który w moim odczuciu wymaga więcej niż tylko shorta, jak to zwykłem zazwyczaj robić przy okazji oficjalnych komunikatów związanych z zakontraktowaniem przez kogoś piłkarza. Mam takie przekonanie dlatego, że no, trudno jest mi uciec od poczucia, mimo całego mojego uwielbienia, mimo całego mojego szacunku dla Daniego Olmo, że to jest transfer dużo bardziej marketingowy niż stricte sportowy, bo nie adresuje on w moim odczuciu największych potrzeb, jakie ma Blaugrana. A to i tak nie są wszystkie wątpliwości, jakie w stosunku do wychowanka Blaugrany powracającego na no już prędzej czy później Camp Nou mam. Naprawdę trudno jest mi uciec od wrażenia, że Joan Laporta uznał, że rzuci kibicom błyskotkę, że rzuci kogoś, kto jest wychowankiem Barcelony i kto ma za sobą naprawdę dobre euro i kto ma aktualnie dobrą prasę. No i Dani Olmo rolę błyskotki jak najbardziej spełnia. Nie był wprawdzie podstawowym zawodnikiem Hiszpanii do momentu, w którym Pedri, który gra w Barcelonie swoją drogą, nie złapał kontuzji, no ale jednak ma przede wszystkim ten swój decydujący moment w spotkaniu z Niemcami, gdzie no, otworzył wynik spotkania i był bardzo w tym kontekście istotny. Cały turniej też ciężko mówić, żeby tylko liczby go broniły, no bo nie, po prostu zagrał fajne zawody i tutaj nie zamierzam dyskutować z sensem tej transakcji. Ale czy Barcelonie bardziej nie jest potrzebny zawodnik na szóstkę, zwłaszcza po oddaniu do Girony Oriola, który i tak by zresztą nie grał? Czy Barcelonie nie jest bardziej potrzebny taki typowy lewoskrzydłowy, trochę bardziej niż Dani Olmo, bo Dani Olmo na tej lewej stronie grać jak najbardziej może, ale zazwyczaj gra na dziesiątce, powiedzmy, czyli no w tym, co ostatnimi czasy Barcelona grała, to jest miejsce okupowane albo przez Pedriego, czyli przez piłkarza, przez selekcjonera reprezentacji Hiszpanii uznawanego za lepszego, albo przez Gündogana, który był w moim odczuciu być może nawet najlepszym piłkarzem Barcelony w ubiegłym sezonie. No nie jest to miejsce, które musiałoby być bardzo mocno jakoś tam wzmacniane. A też trzeba pamiętać, że w tej strefie boiska swoje walory mieć potrafi Fermin Lopez, który trochę bardziej bezpośrednio gra, że Gavi to też nie jest ktoś, komu zupełnie obca jest gra w tej strefie boiska. No ta lewa flanka, to lewe skrzydło wydaje się być miejscem, pod które był ściągany Olmo i to jest trochę tak, jakby on był jakąś nagrodą pocieszenia za Nico Williamsa, bo nikt mi nie wmówi, że na tym turnieju Nico Williams nie wyglądał lepiej i nikt mi nie wmówi, że bardziej na wyobraźnię Culés nie działał Nico Williams właśnie, co zresztą doskonale rozumiem. Bo takiego Dynamicznego, ekscytującego, potrafiącego zrobić różnicę w pojedynku 1 na 1. No, potrzeba Barcelonie na tym lewym skrzydle. Ansu Fati zakładam, że nie jest poważnie brany pod tym kątem pod uwagę. A Nico Williams ten problem myślę, że niemalże całkowicie by rozwiązał. Tymczasem ściągany jest piłkarz, który może tam grać, radzi tam sobie, ale ostatnimi czasy jakoś specjalnie dużo tam minut nie spędzał, chociaż też trzeba oddać, że Dani Olmo jest dosyć uniwersalnym zawodnikiem, który w wielu miejscach na murawie radzi sobie bardzo dobrze i to jest taki bardzo nowoczesny pomocnik pod tym względem, że gdzie go nie postawisz, to on jakąś wartość drużynie da i to jest coś bardzo Red Bullowego w nim i to jest też coś, co wydaje mi się, że Flick może sobie wysoko cenić, no ale jednak mimo wszystko zakładam, że Dani Olmo przychodzi jako nagroda pocieszenia w związku z brakiem transferu Nico Williamsa i chyba nikt nie jest w stanie przekonać mnie, że jest inaczej. No też trzeba pamiętać, że wydaje mi się, że obrona Barcelony, jej boki, no też mają trochę dziur, może tam warto byłoby mocniej zainwestować pieniądze. No nie wiem, oczywiście okazać się może, że ten transfer będzie kluczowy i że dzięki Daniemu Olmo Barcelona zabierze Realowi Madryt i Atletico, które też trzeba pamiętać mocno dobrze się wzmocniło, odbierze tytuł mistrza Hiszpanii. Nie możemy tego wykluczyć. Ja też mam w sobie na tyle dużo pokory, żeby mieć świadomość tego, że w Barcelonie pracują ludzie, którzy lepiej się na piłce ode mnie znają i że może to przyjście Daniego Olmo mieć też jakiś tam wpływ na szatnię, że wszyscy wejdą poziom wyżej, czy coś w tym stylu. Nie mogę tego wykluczyć. No ale tak czysto na papierze i moim okiem, no to ten transfer jest fajny. Ten transfer jest fajny, ale patrząc na jakieś ograniczenia budżetowe Barcelony, niepotrzebny po prostu. No i też naprawdę osobliwym jest to, że mając w składzie tak fantastycznego, ale też tak łamliwego piłkarza jak Pedri, ściąga się kogoś, kto jest nie aż tak błyskotliwy, ale też znakomity, ale również jest zawodnikiem, który no niestety, ale dosyć często przez urazy pauzuje. Wydaje mi się, że Barcelona, patrząc na to, jak dużo kontuzji łapią jej piłkarze, jak być może zepsute zostały momenty, kiedy ciała tych zawodników się rozwijały, no mi by się wydawało, że Barcelona powinna raczej szukać piłkarzy no takich zdrowokońskich, takich, którzy raczej większość czasu spędzają na boisku. Tymczasem Dani Olmo w ubiegłym sezonie ze względu na problemy zdrowotne opuścił 29 spotkań. Sezon wcześniej 20. Jeszcze sezon temu 19. To naprawdę sporo, zwłaszcza że to wszystko są urazy, że to nie jest problem z jedną częścią ciała, że to wszystko jest takie bardzo gdzieś tutaj kolano, gdzieś tu jakiś inny mięsień, gdzieś tu jakieś przeciążenie. No, nie rozumiem do końca, tego ruchu, krótko mówiąc. Czysto piłkarsko go nie rozumiem, tak? Tak jak mówię, jest to piłkarz, który marketingowo na pewno jest fajnym strzałem, chociaż też nie przesadzajmy, Dani Olmo to nie jest jakaś marketingowa bomba atomowa, no co to nie. No tak to widzę, uważam, że Dani Olmo będzie poważnym wzmocnieniem Barcelony i że możliwe, że na tej lewej stronie wzmocni klub, możliwe, że po prostu Pedri będzie tam częściej grał, a Olmo zajmie tam miejsce tej, powiedzmy w cudzysłowie, dziesiątki i Gündogan zostanie na przykład cofnięty trochę głębiej. No jest tutaj trochę opcji i na pewno uniwersalność Daniego Olmo, który też może zagrać fałszywą dziewiątkę, co też wydaje mi się, że jest nie do zignorowania. No, że ta jego uniwersalność jest atutem i że będzie dla Barcelony fajnym uzupełnieniem, ale naprawdę, jeżeli ma się ograniczone zasoby finansowe, wydaje mi się, że można było pokusić się o sensowniejsze wzmocnienie. Już nieważne, co mówimy o Nico Williamsie, jego podejściu, podejściu Barcelony i tak dalej w tym kontekście, no to wydaje mi się, że te pieniądze i tak, i tak można było lepiej zainwestować. Chociaż 47 baniek plus 13 wzmiennych, to wydaje mi się, że jest akurat bardzo, ale to bardzo duże osiągnięcie Barcelony, że ten piłkarz powinien kosztować więcej i że udało się wynegocjować naprawdę sensowną kwotę. Tutaj chylę czoła. No i tyle mam w kontekście Daniego Olmo w Barcelonie do powiedzenia. Hiszpanowi na pewno do twarzy w koszulce Barcelony, w naprawdę ładnej w moim odczuciu koszulce Barcelony na najbliższy sezon. Na pewno fajnie dla klubu, że przychodzi ktoś, kto wielu piłkarzy już będących w Katalonii dobrze zna z reprezentacji, który też dobrze się czuje w podobnym graniu. Nie wiemy dokładnie, co Flick będzie chciał pokazać w trakcie sezonu, no ale jednak jakaś tam podobna chemia, że tak powiem, na pewno minusem czy jakimś problemem nie będzie. No i tutaj to jest następna rzecz, którą bym na pewno upatrywał w kategoriach jakichś tam pozytywów. Dużo, dużo znaków zapytania i wydaje mi się, że to jest taki transfer dosyć typowy dla Barcelony Laporty od początku jego drugiej kadencji. Sporo jest takich transferów zaskakujących, sporo jest takich transferów, które trochę znaków zapytania budzą. No jest ten Ferran, jest ten Rafinha. To wszystko były drogie transfery, które no nie wiem, czy były warte swoich pieniędzy, chociaż też muszę tutaj zaznaczyć, że Rafinha jest bardzo ciekawym piłkarzem, który ma swoje miejsce w Barcelonie w moim odczuciu i którego należy naprawdę szanować i też zakładam, że Olmo poradzi sobie lepiej od tych dwóch zawodników. Tym niemniej to wszystko są wzmocnienia takie, nieoczywiste. I możliwe, że tą nieoczywistością czasami trzeba działać, jak się ma ograniczone środki finansowe, no ale nie wiem. Zachęcam was do napisania w komentarzu, co wy sądzicie na ten temat. Czy Dani Olmo to jest to, czego Barcelona potrzebowała? Czy to jest ten piłkarz, który sprawi, że Barcelona Flicka stanie się Kompletniejsza, bo całkowicie kompletna to na pewno nie, bo nie ma takiego klubu przecież na świecie. No ale wiecie, o co mi chodzi. Czekam na was w sekcji komentarzy, chętnie pogadam. Dzięki za uwagę. Cześć.